tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć. Związek Radziecki poszerza swoje wpływy polityczne i rozwija potęgę militarną.
Sowiecka Rosja zajmuje dominującą pozycję i ma wpływ na losy świata.
Jednak to Stany Zjednoczone odkryły tajemnicę broni atomowej.
Truman ogłasza, że musimy przejąć kontrolę nad arsenałem atomowym. Flagi wolności powiewają na całym świecie.
Ta przewaga nie będzie trwała długo. Stalin rozpoczął pracę nad własnym planem. Poszukując uranu na małej wyspie położonej na południowy wschód od wybrzeży Związku Radzieckiego, rosyjscy inżynierowie odkrywają E dziewięćdziesiąt dziewięć, potężne, dotąd nieznane źródło energii. Stalin, przeczuwając możliwość zdobycia dominującej pozycji, przydziela nieograniczone fundusze na badanie nowo odkrytej substancji. Dyrektor projektu Wiktor Barisow zakłada stację badawczą na wyspie Katorga dwanaście. Za swoje przełomowe odkrycia otrzymuje Order Lenina. Nikita Chruszczow, następca Stalina, przyspiesza program, naciskając na Barisowa, aby ten rozpoczął eksperymenty w terenie. Okazuje się, że E dziewięćdziesiąt dziewięć jest nie tylko potężnym źródłem energii, jest również substancją łatwopalną. Z katastrofy nikt nie ocalał. Moskwa zamyka stację, wymazując wyspę z mapy. dwa tysiące dziesięć. Czujniki amerykańskiego satelity szpiegowskiego zostają oślepione potężnym promieniowaniem. Pentagon, obawiając się kolejnego Czarnobyla i nieufnie traktując działania Moskwy, wysyła misję zwiadowczą na Katorgę dwanaście.
Spartan tu Tytan, wlatujesz w rosyjską przestrzeń powietrzną. Zachowaj ostrożność.
Zrozumiałem, Tytan. Utrzymuję bieżący wektor. Czas do celu trzy.
Góra musi być nieźle przestraszona, skoro ryzykuje międzynarodowy skandal, wysyłając nas na tę misję. Według wywiadu ta wyspa została opuszczona ponad pięćdziesiąt lat temu. A jednak wiesz, jak to jest z wywiadem wojskowym. Zachowaj czujność.
Spartan, utrzymujcie prędkość i kurs.
Zrozumiałem, Tytan.
Cholera! Widzisz to?
Spartan dwa jeden, Sparta dwa jeden. Czujniki wskazują duży wzrost promieniowania w waszym obszarze.
Cholera! To chyba elektromagnetyczne! Trzymaj się!
Zostaliśmy trafieni! Muszę nawiązać kontakt radiowy.
Tutaj Devlin cztery jeden! Trafili nas do cholery! Powtarzam, trafili nas!
Tutaj Tytan jeden. Jak wygląda sytuacja, kapitanie?
Zaliczyliśmy trafienie! Śmigłowiec został zestrzelony! Rozproszyliśmy się! Nie wiem, ilu jest martwych! Odbiór!
Według wskazań satelity jesteście około trzydzieści kilometrów na południe od wieży radiowej. Doprowadź tam swój zespół, kapitanie. Zabieramy was.
Zrozumiałem! Spartan, jeśli mnie słyszycie, zmieńcie kanał na T A C trzy! Spotkamy się w punkcie zbornym!
E dziewięćdziesiąt dziewięć to cenny pierwiastek, który występuje wyłącznie na Katordze dwanaście.
Coraz rzadziej na Katordze dwanaście pojawiają się nowi naukowcy i technicy.
Wydobywa się go z głębokości ponad kilometra.
Podobno doktor Barisow ma zostać dyrektorem ośrodka.
Jesteś tutaj. W granicach wioski znajdują się cywilne doki, gdzie nowy personel przybywa na Katorgę dwanaście.
Nie zginął w pożarze.
Są tu również domy mieszkalne, a także szkoła, oferujące wszystko, co najlepsze w rosyjskiej edukacji. Do doków przemysłowych dostarczane są zapasy i surowce z kontynentu. Codziennie wyładowuje się tutaj setki ton sprzętu i materiałów. Po zakończeniu budowy w wieży znajdzie się reaktor Barisowa. To urządzenie o potężnej mocy pozwoli na stworzenie osobliwości, horyzontu zdarzeń, dzięki której Rosja zdobędzie dostęp do niewyczerpanego źródła czystej i bezpiecznej energii. W rafineriach oczyszcza się i wzbogaca rudy E dziewięćdziesiąt dziewięć. Obszar ten jest objęty ścisłą ochroną. Chodzi o zabezpieczenie ludności cywilnej przed potencjalnym promieniowaniem. Linia kolejowa służy do przewożenia zapasów oraz materiałów badawczych. Jest to również główny środek transportu surowej rudy E dziewięćdziesiąt dziewięć. W laboratoriach badawczych prowadzone są eksperymenty z zastosowaniem E dziewięćdziesiąt dziewięć. Projekty obejmują następujące dziedziny: uzbrojenie, uprawa zbóż, medycyna, badania nad czasem.
Coraz rzadziej na Katordze dwanaście pojawiają się nowi naukowcy i technicy. Podobno doktor Barisow ma zostać dyrektorem ośrodka. Jednak wątpię, żeby Moskwa mu zaufała. Gdyby tylko doktor Demiczew nie zginął w pożarze.
Zachód stanowi realne zagrożenie. Naszym zadaniem tutaj na odizolowanej wyspie Katorga dwanaście jest walka z tym zagrożeniem. Nasza praca pomoże odmienić świat i ochroni nas przed wrogami. Rosyjscy naukowcy odkryli sposób, dzięki któremu spełnią się nasze marzenia. Będzie to możliwe dzięki E dziewięćdziesiąt dziewięć. To niezwykle rzadki pierwiastek, występujący wyłącznie na Katordze dwanaście. Wy również możecie pomóc, wykonując różne prace na Katordze dwanaście. Wasze rodziny będą żyły dostatnio, a wasze dzieci będą się uczyć, korzystając z dobrodziejstw wspaniałej rosyjskiej edukacji. Wydział Badań Naukowych, największy na wyspie, zajmuje się projektami z zakresu rolnictwa, medycyny oraz uzbrojenia.
Przetwarzanie E dziewięćdziesiąt dziewięć to najważniejszy proces przebiegający na wyspie. W ten sposób powstaje metal, gaz i inne postacie E dziewięćdziesiąt dziewięć. Obecność tak wielu żołnierzy na Katordze dwanaście jest bardzo ważna. To dzięki nim jesteśmy bezpieczni. Siła robocza jest tym, z czego Rosja może być dumna. Począwszy od pracowników kolei, a skończywszy na dokach. Każdy robotnik wspiera swoją ojczyznę. To dzięki waszym wysiłkom na Katordze dwanaście uda nam się osiągnąć ostateczny cel. W jedności siła. Tylko w ten sposób możemy odeprzeć agresora. Jesteście szczęśliwymi wybrańcami, którzy będą mogli pracować na Katordze dwanaście. Dla waszej wygody sprowadziliśmy tutaj wasze rodziny. Razem pomożemy naszej matce Rosji.
Jeśli jakimś cudem udało wam się przeżyć i słyszycie mnie, to udajcie się do wieży radiowej, którą mijaliśmy, zanim nas trafili. Stamtąd zabierze nas zespół ratunkowy. Naprzód! Na pomoc! Na pomoc! Na miłość boską, wypuśćcie mnie! Pomocy! Pomocy! Mam chorą nogę. Nie mogę chodzić. Musisz mi pomóc. Prędko, stój! Nie pozwól, żeby ten niczym... Pomocy! Pomocy! Na miłość boską, wypuśćcie mnie!
Dobry Boże, doktorze Temiczew, wszystko w porządku?
Nic mi nie jest, doktorze Barisow. Byłoby po mnie, gdyby nie ten człowiek. Jak się nazywasz, przyjacielu?
Nie wiem, ile mi zostało czasu, dlatego będę się streszczał. Osobliwość wybuchła dwie godziny temu, pochłaniając setki ofiar. Rosnące promieniowanie zbiera swoje żniwo, ludzie mutują, zmieniając się w krwiożercze bestie, żerujące na ludzkim ciele. Muszę się stąd wydostać, zanim mnie znajdą.
Tu Tytan jeden. Odbiór. Do cholery, niech ktoś się odezwie! Niech ktoś się odezwie i powie, co się tutaj dzieje! Zaczynam się niepokoić! To podpada pod sekcję ósmą, do cholery! Dobra, weź się w garść. Trzymaj się rozkazów. Idź do wieży radiowej.
Jeśli ktoś znajdzie to nagranie, proszę. Nasze dzieci ukrywają się w pokoju na samej górze. Mają niewielki zapas jedzenia i wody. Same sobie nie poradzą, proszę. One są przerażone.
Tytan jeden, jeśli mnie słyszysz, jestem w budynku przypominającym szkołę. Jest tu pewien gość. O do jasnej!
Pomóż mi! Nagle włączyły się syreny, a potem nastąpił wybuch. Pani Barsukowa zaczęła krzyczeć i wybiegła z sali. Zostawiła nas zupełnie samych. Schowałam się w łazience. Wszyscy krzyczą i są przerażeni. Nie wiem, co robić. Pomóż mi.